Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bolo i w dzisiejszym odcinku Minecraft pokażę wam, jak zbudować tę oto chatkę Mikołaja. Pierwsze, od czego zaczynamy jak zwykle, no wiadomo, wykopiemy sobie dziurę. To będzie e, dziura trzy na, z tego co dobrze pamiętam, to chyba na pięć, ale zaraz zobaczymy. Hmm, tutaj się troszeczkę pomyliłem. Tak więc będzie dziura raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, zaraz zobaczycie. Szczerze mówiąc, już nie pamiętam. Czyli tak, raz, dwa, trzy szeroka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć długa. Czyli trzy na pięć. I wykładamy tą dziurę bloczkami kwarcu. Od razu powiem, zapraszam was na moją stronę facebookową. Tam utworzyłem sobie taki, taką ankietę, co byście chcieli zobaczyć jeszcze z Minecrafta. Tam dałem tylko trzy odpowiedzi. Ale mam nadzieję, że tam zajrzycie, bo co jak co, ale jest mi to potrzebne, żeby wiedzieć, co tam dla was zmontować. Tutaj jak widzicie, co potrzebne jest do zbudowania tej chatki. Głównie takie kolorowe rzeczy. No i wszystko z gliny i kwarcu. Oczywiście jakby się ktoś pytał, to używam paczki Flows H D, tej Resource paczki. Szczerze bar- bardzo ją polecam, bo naprawdę super to wygląda. No i nie, nie, nie ma żadnych spadków F P S-ów przez to. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może tam ze dwa, trzy, ale nie dużo. Dobra, zabierzemy się teraz za dach. Pierwsze co robimy, tutaj taką różową sobie kładziemy. Teraz bloczek kwarcu. Teraz sobie położymy zieloną. Zieloną glinę. Bloczek kwarcu. I tak będziemy sobie jechać. Dobra, damy tutaj teraz żółtą. Bloczek kwarcu. I na końcu damy fioletową.
No i boczek kwarc. Tutaj na początku też. No to tam już pierwszą część dachu mamy zrobioną. Teraz przejdziemy do tej cięższej rzeczy. Tutaj brązową gliną sobie wykładamy, kwarcową płytą na to. I tutaj sobie łączymy na końcu też kwarcową płytą. Jakbyście byli ciekawi tą budowlą tą z tyłu w tle, tym takim domem, to zapraszam, de, będę, to znaczy na końcu filmiku będzie link do tego, jak ją zbudować, także zapraszam. Dobra, tutaj znowu zrobimy na przemian takie, takimi kolorami. Tym razem damy inne, żeby się różniły od siebie. Mm, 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 tutaj damy sobie... Dobra, damy tutaj pomarańczową, tutaj taką jasno-niebieską. Dalej damy sobie czerwoną i na końcu damy zieloną. I tutaj damy jeszcze brązową po boku. Znaczy pomiędzy. Tutaj kwarcowa płyta, łączymy sobie i będziemy ją sobie prowadzić wzdłuż dachu. Będzie to takie jakby to już końcówka naszego dachu. To już mamy pierwszą połowę, teraz musimy zrobić sobie jeszcze drugą i będzie... I chatka będzie zrobiona. Mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzach, yy, jakie mniej więcej budowle robić, albo co wam pokazać z Minecrafta. Jakieś, nie wiem, sztuczki, triki. To naprawdę pomaga mi bardzo. Yy, wystarczy, że napiszecie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć z Minecrafta. Albo może jeszcze z jakiejś innej gry. Yy, byle nie G T A, bo na razie nie mam G T A. Musiałbym sobie kupić, bo już kiedyś przyszedłem i niestety sprzedałem. Ale jakbyście bardzo nalegali, to oczywiście nie ma sprawy. No jak widzicie, tutaj Są różne kolory. Nie robimy wszystkiego identycznie, tak jak z drugiej strony, żeby ta chatka się tak jakoś różniła. Znaczy, że nie wiem, żeby się różniła. Dobra, po prostu róbcie to, co ja na filmiku. Tutaj kwarcową płytę sobie wykładamy. I tutaj na końcu i na, i na początku. Jak widzicie, chatka jest bardzo prosta do zbudowania. Zajmuje ile tam? Góra pięć minut. Materiał też jest bardzo łatwy do zdobycia dla niej. I jest to taki jakby no świąteczny element, będzie, to by mógłby być świąteczny element waszej wioski. Albo nawet i wasza chatka. No, jak widzicie, te kolory tutaj ładnie wszystkie pasują do siebie. No, w sumie jest, jest skończona, teraz jeszcze takie ostatnie szlify. Na przykład o tutaj potrzebna jest płyta, tu. Proszę, zarąbiście wygląda. Jeszcze tutaj z tyłu jest potrzebna jedna płyta, bęc i tutaj jeszcze druga. I jest zrobiona chatka, no proszę bardzo. Bardzo łatwa do zrobienia. Bardzo mało materiału na nią trzeba zużyć. No i wygląda przezarąbiście. Naprawdę jest super. Jeszcze tu, tutaj drzwi. Proszę, tak wygląda chatka, jak się już ją tutaj udekoruję z zewnątrz, ale tego już nie nagrywałem, bo myśl, myślę, że tutaj o, wystarczy, że wam tak pokażę, jak to jest. W tych dziurach mam włożone te jasne, jak to się nazywało? Te jasne głazy, takie jasne te kamienie, co się świecą, te takie glowstone, to się nazywa po angielsku. Jasne głazy, mi się wydaje, że to się nazywa nazwa ta. No i tutaj dałem sobie te głazy, tutaj lampka taka, proszę. Te skrzynki się zamienią, z tego co wiem, na prezenty. Jak będzie update zimowy, znaczy świąteczny. Także, no, to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to zostawcie suba i no i zapraszam do oglądania moich innych filmików. Na razie, cześć!